Jak łatwo zaoszczędzić podczas renowacji dachu.
Firma profesjonalna.
Nie ma zabezpieczenia hydrofobowego, oznacza to, że pije ona wodę już po pierwszej warstwie. Właśnie tak to powinno wyglądać. Często pytacie nas, czy malujemy na gorąco. Nie, nie malujemy. Witam w kolejnym odcinku. Jesteśmy w Krakowie i dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo zaoszczędzić podczas renowacji dachu. Jeden z właścicieli postanowił, że przed dokonaniem zamówienia porozmawia ze swoimi sąsiadami i wspólnie wykonają renowację. Jak to mówią, prawdziwy krakowianin umie liczyć. Mamy tutaj 6 budynków, co daje nam łączną powierzchnię dachu do renowacji 1284 m2. My mamy gdzie się rozpędzić, przez to oni zyskują 20% kosztów. Teraz pokażę Wam nasze zlecenie oraz opowiem Wam, dlaczego warto malować. Mamy tutaj dachówkę cementową, która ma już około 28 lat. Jest już ona w nie za dobrej kondycji i to był ostatni dzwonek na renowację. Było tutaj dużo porostów oraz grzybów, dlatego standardowo wykonaliśmy oprysk biobójczy oraz odtłuszczający powierzchnię dachu. Ekipa jest w trakcie mycia ciśnieniowego. Pokażę Wam, jak wygląda ta dachówka po czyszczeniu. Chciałbym, abyście zwrócili uwagę, jak wygląda oryginalna powłoka po tylu latach. Farba zeszła, nie ma zabezpieczenia hydrofobowego, oznacza to, że pije ona wodę. Sami zobaczcie na własne oczy. Po pewnym czasie dach może przeciekać, a zimą przy obniżonych temperaturach dachówki mogą pękać. Wtedy zostaje nam tylko wymiana, co wiąże się z dużymi kosztami. Główne hasło Festal? Nie wymieniaj, maluj, zaoszczędź. Efekt naszej pracy będzie widoczny już po pierwszej warstwie, dlatego przyjedziemy tu jutro, aby pokazać Wam, jak wygląda malowanie. Witam ponownie, za nami 2 dni czyszczenia dachu. Dziś mamy piękną pogodę, dlatego malujemy pierwszą warstwę. Jak widać, na jednym z dachów nasza ekipa już to zrobiła. Za chwilę im pomożemy, ale zanim to zrobimy, chciałbym jeszcze Wam powiedzieć, co tutaj dodatkowo zostało zrobione przed malowaniem. Uszczelniliśmy kominy oraz wszystkie miejsca tego wymagające. Wymieniliśmy ponad 50 dachówek. Na całym obiekcie jest to ok, ale tak jak wspomniałem wcześniej, jeszcze kilka lat i byłby cały dach do wymiany. A teraz zabierajmy się do pracy. No i mamy to. Pierwsza warstwa na całości położona. Zostały do pomalowania tylko daszki nad wejściami, ale to już zostawiamy naszej ekipie. My jedziemy, wrócimy tutaj podczas drugiej warstwy, wtedy pokażemy Wam efekt końcowy.
Piąty dzień. W poprzednim nasza ekipa pomalowała na gotowo ponad 80% dachów. Teraz robimy przerwę, ponieważ jest zbyt gorąco. Na dachu mamy prawie 70 stopni. Często pytacie nas, czy malujemy na gorąco. Nie, nie malujemy. Prawdziwy producent farb nie zaleca podgrzewać farbę, zwłaszcza przy tak wysokich temperaturach. Dlatego my czekamy kilka godzin i na spokojnie kończymy naszą pracę. Wyjaśnię Wam profesjonalne podejście do malowania przy wysokich temperaturach. Malujemy rano, wieczorem lub strony dachu nienasłonecznione. Jednym słowem, uciekamy przed słońcem. A teraz skorzystamy z wolnego czasu i pokażę Wam, jak zachowuje się dachówka po polaniu wodą już po pierwszej warstwie. Zobaczcie, ta dachówka nie pije wody. Krople nie zatrzymują się. Właśnie tak to powinno wyglądać. A po drugiej warstwie mamy dach zabezpieczony na minimum 20 lat do kolejnego malowania. Mamy odpowiednie warunki, malujemy, niedługo zobaczycie efekt końcowy. Prace trwały 5 dni, użyliśmy materiałów marki Sherwin-Williams. Efekt zauważyli sąsiedzi i mamy kolejne zlecenie tuż obok. Wrócimy tu za miesiąc, a my widzimy się w kolejnym odcinku.
Firmę Festal znalazłem w internecie. Szukałem firmy o najlepszych opiniach. Teraz już usługa jest skończona i to, co pisało w internecie, potwierdziło się. Firma profesjonalna, ludzie bardzo kulturalni, a do tego zrobione to na bardzo dobrym poziomie i też bardzo istotne, czysto posprzątane. Także potwierdzam te opinie, które były w internecie.
I jeszcze jedno, jeżeli chcesz odnowić swój dach i jednocześnie przy tym zaoszczędzić, porozmawiaj ze swoim sąsiadem, skontaktujcie się wspólnie z nami, a otrzymacie jeszcze lepszą ofertę.